Zapraszam na G dwa A z kodem E S E N. Macie trzy procent cashbacku. Linka macie w opisie.
Serdecznie, ja jestem Wojtek, jest ze mną Tomek.
No, powiedz mi, jak już będziesz gotowy.
Aha! <laughs> No to a się włączyłeś już?
Tak, tak, tak.
To witamy was też u Tomka. E, jest też Maciek.
No, witamy. <laughs>
Jestem, dzień dobry, dzień dobry. No tak. No, no, dziękuję, Wojtku, że wiesz, pamiętasz jeszcze o mnie. Naprawdę jest mi bardzo nim...
No właśnie tak.
Ale patrz, jak wcześniej było slow mo, tak teraz wiesz, był speed, speed test, chciałem
Mam.
Jak chcesz, to ja mogę sobie odejść w zapomnienie, naprawdę.
powiedzieć.
O Jezus, zejdź mi z oczu! <laughs> Nie wiesz.
I poszedł.
Dobra, słuchajcie, dzisiaj zabieramy się, właśnie nie wiem, <laughs> dzisiaj zabieramy się za zadanie od Ani K S G kolejne i będzie to zadanie, gdzie musimy robić zapasy na zimę.
Tak łatwo? Tak działa?
Trochę takiej dupnej kolejności, bo u Maćka będzie inne zadanie, które będzie w sumie tak troszeczkę powiązane z tym, ale nieważne, także zadanie jest następujące.
Damy radę.
pięć różnych kwiatków, pięć wiader wody, pięć jajek, pięć sadzonek drzew i teraz nie wiem, czy to jest jednego drzewa, czy różnych.
Różnych. Znaczy, mo znaczy mogą być takie i takie chyba, no bo pięć sadzonek to pięć sadzonek.
Pięć sadzonek, ale tu jest napisane drzew, więc nie ma napisane, że każde inne.
No to mogą być takie same.
Więc może mieć trzy takie, a dwa takie na przykład.
Więc jedno, jedno, żeby się różniło chociaż, o, w ten sposób.
Dobra.
Czyli na przykład możesz mieć dwa takie, a trzy takie, albo trzy takie, a dwa inne.
E, tak, dwadzieścia
No dobrze.
Boże.
drewna, dwadzieścia węgla, dwadzieścia piasku, dwadzieścia wodorostów, dziesięć ryb, dziesięć mięs i opcjonalnie dwa diamenty, ale to jest opcjonalnie, więc ja nawet za to się nie zabieram, bo to i tak
Tak.
Znaczy jak, Wojtek,
Opcjonalnie...
myślę, i tak myślę, że
jak zostanie nam czasu, to możemy się zabrać.
Opcjonalnie Wojtek będzie mieć.
Maćku, i tak, Maćku, i tak zdobycie wodorostów i ryb i mięsa będzie trudne, bo reszta to tam swoją drogą.
Będzie trudno.
E, dobra, chodźcie się jeszcze prześpimy
No.
Mam jedno mięso.
szybko.
A gdzie ja mam łóżko?
Nie, to się Tomku jeszcze nie zalicza, to pewnie w
Tak
Gdzieś...
domu masz.
daleko. Ojej, ja mam tak daleko bie... Ale mi to wysadził creepa osta... Ale jesteście bicze.
Także moi drodzy, my wam też oczywiście przypominamy, że jeżeli odcinek serii wam się podoba, zostawcie łapkę, komentarz, a nowe osoby zachęcam do subskrypcji i włączenia dzwonka, by nie przegapić filmów. Zapraszamy was też na G dwa A i dziękuję wszystkim wspierającym.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Dziękujemy.
Tak, tak, tak.
Tak. No i mamy dwadzieścia minutes. Śpicie już? O, dobra,
Tak, ja już wstałem.
Tak, ja już? Ja już?
to nie, nie, nie będziemy tutaj zaczynać po prostu, jak każdy wy, wyszliście już z domu?
Tak.
Tak, wyszedłem. Tylko to jest creeper, kurde, czekaj.
No to, to timery ustawione?
Nie.
Ja widzę, ile będzie.
No to jak?
No ja już, czekaj, ustawiam, ustawiam.
Już?
Tak, mam już, no.
No to raz, dwa, trzy, go!
Dobra. Le poszło.
Boże, go.
Tak, i słuchajcie, my sobie już tutaj przygotowaliśmy też wiaderka yy, puste, tak, które
Puste, które mogliśmy zrobić. Ti, ti,
Tak.
mogliśmy zrobić, więc po
ti, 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 ti.
Dobra.
prostu już mamy.
Ja od razu w dziurkę wpadłem, cholerka. O, kwiatek.
Ja najpierw idę po ryby. Bo ile tam ma być ryb? dziesięć. No, no to halo.
dziesięć, tak.
Ja chyba wziąłem od najprostszych, więc wziąłem kwiatki i idę teraz po drewno. Znaczy po sadzonki.
O, coś wam powiem.
No.
No.
E, ta e, Ur- Urszula odebrała <laughs> prezent.
Która? Aha.
O.
Ej, od kiedy creepery... Chyba jesteś śmieszny.
To.
On pływa ze mną w wodzie.
Hm.
Przecież, przecież każdy pływa w wodzie. No co ty?
No wybo... O, dziękuję. Ale wysadziłeś mi rybę, ty patafianie!
<laughs> Niestety.
To masz jedno mniej. Zmarnowałeś mięso.
Nie, jestem w łowisku, nie przejmuj się.
Ile tam miało być? Pięć. Aha, pięć różnych kwiatków. Okej.
Tak, tak.
Tak, no ja też właśnie zacząłem kwiatki zbierać, bo z tym mogę mieć y, problem.
Ja mam osiem ryb już, słuchajcie.
Właściwie to korzystając z okazji, że już tu jestem, to...
Jezu, myślałem, że to znowu o G dwa powiedzieć.
<clears throat> Sobie... <laughs> Nie, piasek kopię!
Dobra. Słuchajcie, mam dziesięć ryb.
Kurde, szybki jesteś. Kurde, poleciał na
No bo ryb,
Dobra, ja mam sześć.
śledzia.
Pie pięć mam.
Tomek, Tomek, ryby mieczem i dziękuję.
No, najłatwiej.
Ryby mieczem.
No. A tu czekajcie, jak jestem przy wodzie, to sobie od razu wezmę wiadro wody.
Nie biorę.
Jakby logiczne.
Ja też wziąłem wodę. Chociaż można mleko, to, ale to nie ma.
Można mleko.
Ale to i tak nie ma znaczenia, bo to jedno i drugie to łatwo zdobyć.
A ile tam miało być? Yy, b, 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 b. A, wodę, dobra.
To, B, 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 B. Woda albo mleko.
Ale czekajcie, najgorzej będzie z tymi jajkami.
Najgorzej to będzie z wodorostami, bo my tu nigdzie nie mamy w, y, oceanu.
O, co to za kwiatek? To mleczyk? Daj mi.
Ostatni w tym sezonie.
Zrób sobie pizzę.
<laughs> Tak, mam mlecza. O,
Bardzo
Ja pizzy nie chcę.
jak miło.
dobrze.
Dobra.
Ty, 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 ty.
Kurde, z tymi sadzonkami też nie jest łatwo, wam powiem.
Ale powiem wam, że z drzew?
Znaczy no, sadzonki to
No.
No.
wiecie, to trzeba ściąć drzewo i stać przy nim, nie?
Dopiero mam osiem.
Dobra, to ja idę, słuchajcie, do jaskini po... O nie, tam jest creeper po węgiel.
A no tak, bo jeszcze węgiel...
dziewięć.
O kurde.
No tak. Może nie, poczekać po piasek? Może pójdę najpierw... O, po piasek.
Ja zawsze w takich tych nie wiem, od czego mam zacząć.
Czekajcie, tu się nie ma, nie ma.
O, dobra, mam dziesięć.
Tomek zacznie od siebie.
Najlepiej, najlepiej to zacząć w kolei tak jak leci.
Hm. Dzięki.
Albo po prostu idziesz i jak idziesz i jak widzisz coś, co jesteś w stanie ogarnąć, to po prostu to robisz, nie?
Tak, po kolei, no.
Tak jest najłatwiej.
Dokładnie. Ile ma być tego piasku? dwadzieścia, dobrze. A wodorosty? No halo!
No to, to będzie chory ból.
No, przecież już powiedziałem. <clears throat> Zważywszy,
A wodorosty są gdzieś na
Ale mam
że...
takich głębinach chyba, nie?
lagi.
No, wodorosty tylko w oceanie.
Tak?
No.
Mhm.
A potem znać miejsce, gdzie mieszkamy.
Wodorosty, wodo, wodorosty chyba nie rosną yy, w tym, jeśli się nie mylę.
No to ja idę szukać ocean. A po drodze może znajdę jakieś kwiatki czy coś, czy jakieś sadzonki i tyle, no.
To będą lagi.
To też jest.
Będą lagi.
No będą lagi, no ale so, sora.
No, są lagi.
Do resora.
E, czekajcie.
Znaczy nie, na razie jestem, słuchajcie, na terenach, które mamy odkryte, więc spokojnie, nie?
Kurde, ja pochodnie ze sobą nie wziąłem.
Za ten papieros tuż po...
O nie, Baśka.
O, był lag, była cofka.
O fuck! Gdzie ja? O, tu.
No, była straszna.
Ej, ale słuchajcie, a jak... A, a te, te wodorosty, a, a jeżeli nie zdobędziemy, no to co, będzie piętnaście minut ten.
Am? No tak. I to jeszcze u ciebie. To będzie chory ból.
Niestety.
A u mnie będzie zadanie bardzo, słuchajcie, jutro ciekawe i U S N A, także... Mm, tam by się dwadzieścia minut, słuchajcie, przydało.
Ja myślę, że pół godziny.
A czekaj, a moment, moment, a, pod, a to pod wodą te rośliny podwodne, to to nie będą jako wodorosty?
O, wioskę znalazłem. To nie są wodorosty.
Poczekaj.
Nie, Maciek, nie dyskutuj ze mną!
A właśnie, że będę!
O Boże.
Dlatego zostawiłem wodorosty na koniec.
Tomek, no co ty?
Ale może gdzieś będą tutaj w jakimś jeziorku wodorosty, co?
Prawdopodobnie.
Ale w jeziorku czy w oceanie? No, to jest różnica.
Ej, a my musimy trafić do domu, bo ja boję się, że za chwilę nie trafię.
Znaczy...
Musimy. Tomek, to idź prosto po prostu.
No
No, co mi to da?
Prosto po prostu.
ewentualnie. Ej, jaką oni mają tu fajną wiochę.
Ewentualnie, słuchajcie, jeżeli ktoś trafi, to najwyżej się, nie wiem, tepniemy do siebie, czy coś, wiecie o co
No
No to to już
chodzi, nie?
może tak, bo to, bo to trzeba daleko ganiać.
będzie, to to już będzie...
Bo tutaj to, to zadanie jest takie bardzo rozległe, że tak powiem.
Tak, to to już będzie taki...
I tutaj Ania poszalała z tymi wodorostami.
No, zaszalała.
<laughs> No. Ale dobrze, słuchajcie, to jest challenge i wiecie, i dla nas też jest challenge'owe to. Też się musimy wykazać.
Lagi są nie z tej ziemi.
No bo ja też odkrywam.
Mam kurę. Dawaj jajko. <gasps> Dziękuję, mam jajko.
A po co ci jajko?
No przecież musimy pięć jajek zabrać, ty.
No bo muszę zabrać pięć jajek.
O kuźwa. Czekaj, ja mam ile jajek?
No po, po co ci jajko?
Dobra.
Żebym sobie Tomek na czole rozbił.
Hmm. Jak można?
To tak jak moja mama ostatnio, słuchajcie, zabrałem ją do... Jecha, jechaliśmy sobie do, do knajpy i mama oczywiście próbowała się wykręcić, nie? No bo wiadomo, że ona nie chce, żebym ja jej stawiał i w ogóle, i w ogóle, nie? I dzwoni do mnie, kurde Maciek, wiesz co, tak strasznie pada, ja, ja cała zmoknę.
No.
A ja mówię, a co ty namioty będziesz leciała do tej knajpy, czy ze mną w aucie?
<laughs>
It.
No ja nie wiem.
sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No jest bambus.
Dobra, mięsa już mam.
Są konie, ale ja chcę ocean.
Ocean, ocean, ocean.
Ale słuchajcie, po drodze sobie tutaj zbieram mięsko na przykład, o. Zbieram sobie jajeczka, zbieram sobie kwiatki różne, także naprawdę no.
Czy tak, to to akurat nie ma, nie ma problemu. No kwiatki to ja akurat już mam, bo pięć różnych, tak?
Ja też mam już kwiatki, no.
Tak, ja kwiatków jeszcze nie mam.
Znaczy, albo, znaczy pięć różnych, albo takie same, takie same, wiesz. Po dwa takie, albo po dwa takie. Nie.
Nie, różnych piszę.
Nie, pięć różnych.
Nie, nie ma napisane pięć różnych. A nie,
Jest różnych.
Pięć różnych kwiatów, to sadzonek, nie?
a, kwiatki, tak, dobra. Mhm.
Kurde, że mi przestraszył, bo ja tu poluję, tyle opuściłem.
Tak, tak, racja. O, tulipany, proszę bardzo, jak ładnie.
Boże.
Ale nie biorę, bo już mam pięć kwiatków. <laughs> Czy ja mam ocean? To nie jest ocean. To nie jest ocean.
Kurczę, ja to mam kurczaki, ale one mi jajek nie chcą dać.
No ja je zabiłem.
To ja mam trzy jajka na razie, ale idę dalej.
Ja moje kury zabiłem i idę dalej.
A moje dwa własne też się liczą, czy nie?
Nie.
Nie, bo nie możesz ich wystawić.
Co nie mogę? Wszystko mogę?
Masz...
No to wrzucasz teraz to... A nie, bo to nie nagrywasz.
Ha, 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 ha.
Masz, ale Maciek, masz odczepiane? To się da?
Nie, Tomku.
No to ja chcę, żeby tak wystawić ten do skrzynki.
Mogę zdjęcie wstawić.
W gablotce wstawi.
Mogę zdjęcie wstawić. Już widzę, jak ty na YouTube'a dajesz zdjęcie swoich jajek.
No nie?
Pójdę do lodówki, wstawię dwa, o co ci chodzi.
<laughs> To ja mam pięć, dwa mędle w domu. To ja już wygrałem.
To masz? To jest Mendel.
<laughs> piętnaście sztuk, Maciek.
Nie wiem, Mendel mi się akurat skojarzył bardzo źle.
Mi się kojarzy z Mendel Gdański.
Boże.
No co, kto lubi, słuchajcie, no. Czy ja wam robię jakieś lagi? Guys?
Nie wiem, bo ja też robię lagi.
Mm, nie, bo mi się mapa nie wczytuje.
lagi.
Wcale mi się nie dziwię, jakby zaraz... Jak się zaraz okaże, że wywali nam serwer.
Może tak być, bo każdy z nas poleciał w
Przeciążenia. No.
Kidding Be Matter, czy jak to Maciek mówi.
O, moi... Ja jestem. Kibini Mater.
No.
<laughs>
Wiecie, że my mamy dwanaście minut?
No cudownie.
A ja szukam y, wodorostów.
Ja już nie szukam.
Dobra, ale wodę mam. Drewna nie mam! Ja dre... Nie mam siekiery.
Ale mam być drewna?
Ja...
dwadzieścia? To mam.
dwadzieścia, no, czekajcie,
Tak.
O Boże, mam czterdzieści.
już... Ja już skopu... Aha, no ten poleciał. No nie mam drewna. Sadzonki...
Ale kwiatków nie widzę. Sadzonki już mam.
Sadzonki też...
No co ty, kwiatków nie widzisz? Kwiatków to przecież tu jest tyle, co...
Tomek, wiesz, ile mam kwiatów?
No ale nie mam różnych.
No ale to, Tomek, jak chodzisz i ten, to na spokojnie będziesz miał.
O, świnka, dzień dobry.
Kurde, idź stąd.
Ja potrzebuję dwadzieścia drewna. No pięknie.
Czy to są wodorosty?
To są takie duże, wystające patyki, znaczy...
To nie to.
To Tomek, wodorosty są tylko i wyłącznie w głębokiej wodzie.
No...
No właśnie byłem w głębokiej wodzie, ale to się nic nie zebrało.
Ale w oceanie.
No dobra. Kuźwa, chcę ocean tu góra.
A dwadzieścia...
Jeszcze powiedz, czy...
Słuchajcie, drewno może być różne, prawda? Nie musi być takie samo z tego, co widzę.
Nie.
No różne.
Dobrze.
Czy ja już... Czekajcie, co ja już mam?
Ja chyba jestem przy... Nie, nie jestem przy oceanie jeszcze.
Kwiatków nie mam.
Oh.
O, wioska!
Powiem wam, powiem wam, że może być hit, dlatego, że my nie zdobędziemy tych wodorostów.
To nie to, co... To, co ja byłem.
I tu są kury.
A w którą wy stronę pobiegliście? Ja pobiegłem za nasze, za, za nasze domy.
Nie wiem. Ja bym ci z miłą chęcią powiedział, ale ja nie wiem, w którą stronę poleciałem. Po...
No to ty pewnie jesteś w tej samej wiosce, co ja. Tomku.
To i tak mu nie powiem, w którą stronę poleciałem, bo jakoś tak dziwnie chyba.
Dobra, mam jedenaście drewna dopiero, ale dobra, czekajcie, może, może znajdę te wodorosty jakieś.
Nie szukam jajek.
Ja też właśnie szukam jajek i nie, mo nie, nie, nie mogę ich kurde znaleźć.
<gasps> Ej, tu są świ- krowy! Ej, mogłem mleko, a już mam pięć wiader wody, trudno.
No ale to nie ma znaczenia.
Ale dobra, mam świnkę, sobie wezmę świnkę.
Nie jest wyżej punktowana.
Schabika będę miał surowego. O, owieczki są, słuchajcie, i mi się teren generuje, więc...
O, owieczki.
Nie mecz na mnie.
Me.
Hm.
O, lisek, cześć lisku.
Meh.
Chodzilice koło nogi.
Ale słuchajcie, dorazem do bagna, tu nie ma oceanu.
Ale przy... Bo... Ja bym tam w twoim miejscu połaził.
To jest tam gdzieś koło bagna?
Ale Wojtek, to nie są wodorosty tutaj.
Kuźwa, gdzie te kwiaty?
Ważne, no ja próbuję pięć jajek zdobyć, ale te kury tu w ogóle nie jajek nie dają, kichnę.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Nie, to nie jest wodorost.
I ja w ogóle mam też proposition, zważywszy, że to nie jest zadanie z potworami. Jak się zrobi noc,
Dasz dzień.
To zrobisz dzień.
to zrobimy dzień, tak.
No możesz, no jak chcesz.
Tylko super, jest dziewięć minut, a... Hmm.
Dobra, czekaj, ja sobie pokopię trochę węgla.
Ja nawet sadzą... Słuchajcie, i...
Ocean!
Słuchajcie, nawet z, z drzewa, drzewo w ogóle nie chce się psuć.
To przeze mnie, bo trafiłem do oceanu.
Mhm.
Masz ocean?
Pięknie.
Dobrze, to dobrze.
No, ale nie ma wodorostu. Są, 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 są.
E, to ja jestem na biomie zimowym teraz.
No to nie, to na zimowym nie znajdziesz.
To...
Tutaj, gdzie była ten, ta wioska, szłem coraz prosto i trafiłem.
Ale...
Ile mam tych wodorostów? Mam sześć, ale mam mieć? Wodorosty, wodorosty, wodorosty dwadzieścia.
dwadzieścia.
No to jeszcze jeden taki patyczek.
Nie no, lagi są niemiłosierne.
On ta...
No to przeze mnie na pewno.
O, kury, mam... Czekajcie, kolejne jajka. Dziękuję bardzo. <gasps> A co to? O nie, tu jest dead end.
Jaki dead end?
Dead.
No w sensie, że nie ma dalej przejścia.
Co to jest? Aha. Może dead end. Dobra, mam dwadzieścia dwa.
Dead end.
Dobra, ja mam sadzonki.
No ja właśnie też się staram, bo ko... rozkupuję, ale nie wiem, czy mi się uda. O, lamy! Pięknie.
To czekajcie, kwiatki mam, wiadra mam, jajek nie mam, sadzonki mam, drewno mam, węgiel mam, piasek mam, wodorostów nie mam, mięso raczej mam i wodorostów nie mam.
No ja nie mam wodoro...
Tej, tej wersji się nie pływa? Co jest grane? Czemu ja nie pływam? Aha, bo ja nie mam jedzenia.
Pływa, Tomasz, pływa.
Bo głodny jestem.
Ale wiecie co? Delikatna <clears throat> lipa jest z tym, że jak te kury są, to one kurde powinny, wiecie co, jak się je zabije, powinno z nich jajko wypadać.
No. Tak.
No.
O, ryby!
Bo
Zapomniałem.
Ja słuchajcie, znalazłem, nie wiem, tam trzy czy tam cztery stada kur i były po prostu takie, wiecie, jajka wolno stojące jakby, nie?
szczerze powiedziawszy to...
Wiecie, o co chodzi?
No ja wiem. Do wolnego chowu.
Jajka wol, w, wolno stojące.
Ej, tu jest normalnie tak. Lama ze świnią i skórą. To jest hit.
I biję rybę i mi...
No to ja też, też to, no bo lagi są.
No. A rybek było ile?
No i co? I jest głęboka woda i nie ma wodorostów. No i co? I Hugo.
Maciek, ale to musi być ocean.
Chyba że to jest wodorost, poczekaj. Nie.
Dobra, chodź tu szprota.
Już proto.
No co ci klepłem, a ty nic? Giń.
Nie, to nie będzie tak.
Nie, to jest lak.
Wiecie co, ja nie wiem, czy nie będziemy, yy, czy nie zmienimy może wersji na wyższą, wiecie, w Minecrafcie.
A to jak wolisz?
Bo ta wyższa
I to nic nie mówi.
chyba lepiej, lepiej działa, mi się wydaje.
Ja nawet nie wiem, ile mamy czasu tak naprawdę.
Mamy siedem minut.
No to mi brakuje wodorostów i chyba jednego jajka.
Ja jak w ogóle nie mam.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ryb mam dopiero. osiem,
Ja to skupuję drewno jeszcze, bo muszę... Drewno mam, piasek mam.
dziewięć. O, Nemo!
Ryby mam i mięso mam. No dasz mi to drewno? O, dziękuję. Dobra, dwadzieścia mam, okej.
Co ty mnie rozdymo, głupia, bijesz?
Hm. Byłeś niegrzeczny.
No i rozdymka jest za dwa.
Słuchajcie, jestem tak daleko, że ja mam takie cofki, że ja idę w powietrzu, nie?
No ja też.
O, to przeze mnie macie lagi, bo ja
Przeze mnie też.
Ale ja też.
polazłem do, naprawdę daleko.
Wszyscy odkrywają.
Każdy się po prostu tutaj, wiecie, modli o wodorosta.
Nie.
Znaczy ja mam pewne, ja mam pewne przypuszczenie, że ja na przykład jajek nie, nie dam rady zrobić, bo... No bo nie.
Ja węgla nie mam.
A to nie, to ja mam.
Nie mogę, to ja też mam.
Zapomniałem o węglu. A kurde, a tyle go minąłem.
No to jak ty, Esenek?
No bo skupiłem się na...
No, skupiaj się i poszedł kleks.
Nie, to jeszcze kontroluję. To nie ten wiek.
Hm. Ale wiecie, wiecie co jest najgorsze?
Co to za kwiatek? Ładny.
Najgorsze jest to, że jak my tak wolno idziemy i ten teren się generuje, to nie ja na przykład, ja na przykład nie widzę, co jest przede mną, nie?
To nic nie widać przed sobą. Ja też
I, i,
No ja tak samo mam.
nie.
Mhm.
i nie wiem, czy tam gdzieś będzie ocean, czy coś.
<laughs> Tam gdzie będzie ocean.
Ocean.
No, to ja mam tak samo.
Ja nawet jakby był Ocean, to bym go nie widział.
Ale nie wiem, czy zauważyliście, ale przez te lagi czas jest spierdzielony, bo jest... Zacho- Nawet jeszcze słońce nie zaszło, a nie minęło, a dwadzieścia minut, nie?
No.
No.
No kurde.
O,
Jezus, jak mnie cofa. Ej, no ja nie zdobędę tego, tego.
No mnie też.
o. Ja właśnie doszedłem do borderu.
O. Trzy razy to... Do czego?
No, że świat się kończy.
Borderu. Tomek, do borderu.
Aha, ja właśnie tak słucham.
Tomek coś innego usłyszał.
No! To mówię, gdzie on poszedł?
Nie, nie do burdelu.
Jaka skała przede mną wyrosła. No chyba sobie żartujecie ze mnie w tym momencie.
<laughs> Ja dwa razy tego samego klocka biję.
Lipton.
E, węgla miało być ile? Węgl dwadzieścia. Czy mam już?
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ej, no dajcie mi wodorosta.
Aha, jak to dopiero osiem? Ej, czy ten węgiel mi znika?
Tak może. Znaczy S M, poczekaj, no może są takie cofki, że ci po prostu niknie.
Może przez cofki.
Że, że nie zalicza go.
Ej, będziemy mieć piętnaście na bank, bo to jest nie do zrobienia na tych lagach.
jedenaście.
Ja nie wiem, słuchajcie, niestety ta wersja Minecrafta ma ten, to właśnie ten największy minus, że pomimo tego, że mamy dosyć dobry serwer kupiony, to no najlepszy to nie, ale nie powinno być problemów, tylko że niestety ta wersja jest strasznie niestabilna i nie wiem, czy czasem...
Mamy najlepszy serwer, Wojtku.
O.
O!
O!
No właśnie.
To może zapauzujmy czas, słuchajcie, na trzy cztery, co?
No to...
Raz, dwa, trzy, pauza.
O, pff. Pauza, cztery minuty.
No cztery minuty, no cztery
No dobra.
Dobra, to, to dajcie, to, to wiecie co, to dajmy sobie, do, zważywszy na te lagi, sześć minut.
trzynaście, no.
pięć minut. sześć, dobra.
<laughs> Czekajcie, sześć minut, dobra. Tylko...
Także my tu, słuchajcie, może tak, no ja wiem, to my, słuchajcie, zrobimy małe cięcie, ja serwer zresetuję, może będzie lepiej działać, także słyszymy się za chwilę.
Ale ja nie mogę wejść jeszcze.
Okej, dobra, słuchajcie, jesteśmy po przerwie i tutaj yy, no, ustawili, ustaliliśmy, że zostało nam sześć minut zważywszy na lagi, ale jeżeli wywali serwer czy coś, bo mówię, ta wersja jest tragicznie niestabilna, e, no to nie wiem. Po prostu,
<laughs> No to nie wiem.
Będzie klops.
to po prostu będziemy mieli zaliczone, może w ten sposób. <laughs>
Aha!
To niech wywali.
No ale to wszyscy będą mieli zaliczone wtedy, nieważne czy zrobili, czy nie. No bo co zrobisz?
Lecimy odkrywać świat.
Nic nie zrobisz. Tak, także słuchajcie, yy, Tomek, masz sześć minut ustawione?
Tak. Ja nie ustawiam już, ja po prostu czekam, aż
Nie, ale będę patrzeć na, na ten.
No dobra, no to raz, dwa, trzy, go.
wystartujecie. Go.
No ja niestety dalej muszę się odkrywać teren.
No ja, ale ty myślisz, że ja nie?
A, a... Dobra.
Ja szukam ocean, żeby mieć cudowne, piękne i jedwabiste wodorosty.
Czekajcie.
<laughs>
Koordynaty to mi chyba raczej nie pomogą w odkrywaniu, tak mi się wydaje.
O, już mnie cofa.
O, tak mnie też.
No.
Mi się klocki pojawiają.
Norma.
Są jak sraczka, w... wychodzą niecko.
Jezus.
No jacka, nie nacka.
Kury. Dawaj jajko.
Dawaj jajko.
Jakaś dzierwa.
No ja nie wiem, ja na razie idę, idę, idę.
Moje kury są jakieś zwieszone, powiem wam szczerze.
Wszystkie...
Aha, właśnie mi, właśnie mi skały wyrosły przed mordą znowu.
Ale mi też tak, mi też tak wyrasta niestety.
No sraj tym jajem.
Jesus.
Oj, lag.
Nie ma oceanu. Ej, jak ja mam stąd wyjść teraz?
Jajek malowany.
Mam wodorosty, nie wierzę.
Nie wierzę!
No i Wojtek zrobi. Niech wydupi serwer. Serwer, hm.
Hm.
serwer.
Ale on nie ma jajek, Tomek, spokojnie.
Chodźcie, chodźcie. A to ja po jajka sobie wrócę, bo wiem gdzie są.
Aha, to już, na,
No to niech to...
Kurde.
to już nagle nie zależy wszystkim, rozumiesz?
No tak, no to, no to jest Wojtek!
<laughs> Ale nie, jak
No.
Nie poznałeś Wojtka?
wywali se... Halo, halo. Jak wywali serwer. Jeszcze raz.
Maciek, idź najgłębiej, gdzie się da. W...
No idę, właśnie wchodzę.
Wy jesteście, wiecie co...
A co, pamiętasz jak mi, jak mi psy zajumałeś?
Bezczelni po prostu.
Pod nosa?
Tak, właśnie. O, cofnęło mnie.
O kuźwa, ale cofka.
Mnie też.
Nie no, moje kury stoją tutaj w miejscu, no jajka nie zniosą, one są ułomne.
To Maciek, widzisz, ci robi. Łazi gdzieś tam po jakichś kątach, krzakach i innych rzeczach i nie pozwala się zregenerować.
Ja szukam wodorostów.
No nie, ja akurat mam
Ale masz dwadzieścia?
trzydzieści.
Aha, no pewnie.
<laughs> Wziąłem z zapasem.
Też mam więcej wodorostów.
Ile masz więcej?
O Boże, dwadzieścia trzy.
No to się nie starczy na złożenie dla Maćka.
Ja sobie zaraz znajdę.
Co z tego, my jajek nie będziemy mieć? Znaczy...
Ja, słuchajcie, w jakichś lasach jestem, tu w ogóle nie ma oceanu.
No właśnie.
Gdzie wy jesteście?
O! To my nie będziemy mieli jajek, Maciek wodorostów się wyrówna i... <laughs> I wszyscy będą, szczę...
Jestem znowu...
wszyscy będą szczęśliwi.
Jestem znowu w wiosce, oni tutaj nie mają kurnika.
Do wiosce były kurniki?
No nie wiem.
Nie, no jakie kurniki w wioskach.
No dlatego mówię, że nie ma.
No jak mnie cofa? No przecież
Ej, wiecie, że ja, ja, ja teraz w chwili obecnej zgubiłem drogę. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Ja nie wiem, gdzie.
Znając moje głupie szczęście, nie chcę trafić do domu i trafię do domu.
to, żeś Anka nam dała zadanie.
<laughs> No.
Pięknie, Aniu.
Znaczy, słuchajcie, plus jest taki, że ja i tak mam mapę, więc ja wiem, gdzie jest dom, więc w razie czego nas po prostu tam tepnę, tak? Ale... Nie pamiętam, skąd ja tu przyszedłem w ogóle.
I ja nie mam jeszcze kwiatka, kuźwa.
Mamy trzy minuty. Nie zrobimy tego.
No super.
No, fajnie.
Nie, musiałbym chyba na targi iść po te jajca.
Ale słuchajcie, będzie sprawiedliwie, będzie miał każdy piętnaście minut na koniec zdanie. O, pięknie.
No, ewentualnie tak.
Hihi.
O, czekajcie, mam jakąś wo...
<clears throat> Kurde, no przez tego...
Co za płytka woda? To jest jakieś płytkie.
Przez to wywalenie, nie wiem, nie pamiętam z której strony tu szedłem, nie? No bez kitu.
Ej, mi się wczytują jakieś... Ja nawet nie wiem, gdzie ja idę.
Ja też nie wiem. Ja idę i przede mną się wszystko wy wyłania.
Ja chodzę po lądzie. Ja po lądzie idę, nie? Gdzieś tam po, po tym, po, po świecie, wiecie o co chodzi?
Mhm.
No, czaję cię.
Nie mogę się najeść.
Ej, co ja mam z tym kwiatkiem?
Dobra.
Ej, piątego kwiatka mi brakuje, kurde, piąty element.
No i jajka, Tomek.
No, już jajka sobie odpuściłem.
No ja jajka chyba też odpuszczę. No ja, ja, ja próbuję wrócić, bo nie wiem, którą drogą szedłem. Kurczę, jeszcze gdyby tu...
Ja znowu nie wiem, gdzie ja jestem.
Jeszcze gdyby tu chyba, jeszcze gdyby tu były te kuraki gdzieś.
Kurakao!
Kuraki, no.
Ja miałem, ale one były zbadżone.
Ej, w ogóle ja nie przypominam sobie, żebym tutaj chodził gdzieś, gdzie jest jakaś góra lodowa, w sensie góra z, ze śniegiem. Nie, nie wiem.
Może, może się nie, nie ukazała.
Ja, słuchajcie, za chwilę do dżungli dojdę. Tak coś czuję. No, bez kitu.
Nie wiem, gdzie jestem w ogóle, naprawdę.
Ja też.
Ja jestem w jakimś, jakimś lesie. O, są kury znowu. I znowu jest jajko.
No to ciesz się.
No ale <laughs> ciesz się, nie mam oceanu, ciesz się.
To i teraz przed ciebie, w końcu trafisz.
No i no, to tak właśnie robię. I nie ma. Słuchajcie, ja idę w kółko przed ciebie i nie ma nic.
Ja, ja, ja już się pogubiłem tutaj z tym, gdzie trzeba iść.
Absolutnie nic.
Nie wiem, nagle mi jakieś nagle jakieś góry lodowe tu wypszły, kurde.
No, zaraz zadzwoni mi timer.
Mamy minutę dwadzieścia pięć, to już jest po, już jest po zadaniu.
No.
Boże, mam piątego kwiatka.
Ale nie masz jajek. <laughs>
Nie, brakuje mi czterech.
No.
Ale jest kura.
Pięknie. Kao.
Kura ma jeszcze jajko. Dawaj jajo.
Ja mam tylko jedno jajko.
Ja mam już dwa.
Ja mam pięć.
Najgorsze jest to, że w skrzynce mam chyba cztery. Ale to się nie liczy.
Nie możesz, Wojtku, nie możesz.
No przecież wiem!
Czekajcie, pochodzę koło tych dwóch kur.
Yy, Jezus, tu mi się wszystko tak respi, że nawet nie wiem, gdzie ja idę. Przysięgam Panu Bogu. Nie wiem, gdzie ja jestem.
No wilki.
Wiecie co, jak się tak chodzi i moby, które są naspawnione, one lewitują w powietrzu, ale kur nie
Tak.
Tak.
widzę, nie?
Jest jajko!
Gdzie jest znowu tajga.
Znowu jajko, dobrze.
O, widzę kurę.
Trzy jajka mam.
Jezus, kochany, ja wróciłem do tego miejsca, w którym byłem. Jak dobrze, kurki, błagam was. Cztery jajeczka, poproszę, mamy dwadzieścia sekund na to.
No to dajcie mi wodorosta.
Ja potrzebuję dwóch jajek. Dwóch. Czajcie dwa jaja.
No i gówno nie dadzą.
Pierniczę dam swoje.
A ja nie mam oceanu.
Mm.
Bez planu.
Dwa, jeden, koniec zadania.
No to fajnie.
Hmm.
To fajnie.
Znaczy ja, znaczy ja powiem tak. Biorąc pod uwagę problemy techniczne, yy, wydaje mi się, że powinniśmy sobie zaliczyć to zadanie.
No mi w sumie brakło Maćkowi wodorosty, nam po jajkach, mi dwóch.
Bo, bo jeżeli, jeżeli gdyby nie było problemów z odkrywaniem mapy i gdyby nie było problemów z tym, że zwierzęta były zamrożone, no bo co zrobisz, nic nie zrobisz, to myślę, że i tak nam dobrze poszło.
Tak, no.
Bo Maciek i tak ty, jak, ty jakbyś szedł cały czas do przodu, to i tak i tak byś znalazł ocean w końcu.
Tak. No.
A w dwadzieścia, a w dwadzieścia minut to można to spokojnie zrobić.
No ja jestem na kolejnym bagnie.
O, trochę daleko odesz, odszedłem, dobra. Mm.
Czekajcie, bo ja chyba mam ocean właśnie teraz.
Hm.
Tak się... Wojtek, nie tepaj mnie na razie, poczekaj.
O.
Ciekawy, czy to jest ocean? <clears throat>
O, to jakiś kanion.
No jest sporo tam. Także no cóż, no pykło, nie pykło, tak to niestety...
Na razie mnie nie telepotaj.
Yy...
Poczekaj, poczekaj.
No Maciek!
No poczekaj, bo, bo może akurat będę i będę wiedział, że już byłem na tropie, rozumiesz?
No ale to jest bez sensu, bo zaraz serwer wywali. Jak będziesz tak odkrywać mocno. Dobra, w każdym razie, słuchajcie. Ja nie wiem, ale ja nam to zadanie zaliczam, bo mówię, gdyby nie problemy, to na spokojnie byśmy je zrobili, więc yy, jest zaliczone. I to jest, Boże, jak to zadanie nazwać? Zapasy na zimę?
Wyzwanie... Nie, napisz wyzwanie, zepsuty serwer.
Nie, tam, nie, tam były zapasy na zimę, więc mamy za...
A Ania nas wrobiła.
Tak, a ja nas zrobiła.
Więc tak, także słuchajcie, mamy to zaliczone, e, więc w następnym odcinku będziemy mieli raczej na pewno e, wszyscy dwadzieścia minut.
I nie będzie cofek serwera.
No nie będzie, bo będziemy robić tutaj wszystko na, na miejscu, więc nie powinno być problemu. No ale kurczę, no właśnie to, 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 to jest właśnie to. Dobra, ja was tepam.
No.
No czekaj. Bo ja już... No nie, byłem tak daleko.
O, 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 ja ile ja mobów widzę. O, dobra.
Ja tak samo, no. O.
<laughs> A przynajmniej lagów nie będzie.
To byłem w, ma byłem w Maćka głowie chyba, widziałem moby.
<laughs> Także słuchaj.
Ja słuchajcie, mam wszystko, mam wszystko oprócz, oprócz tych kurde wodorostów.
No ja, no ja wodorosty akurat tak, ale jajek niestety nie.
Gdzie mam to wrzucić?
No to, to nie ma znaczenia, to wrzuć tu, wrzućcie tutaj, gdzie moje.
Ja nie mam, ja nie wziąłem tej wody w końcu.
Eee, nie wziąłeś wody?
Aha, no to ten, ten, no.
Nie, zapomniałem.
No to nie, Tomek, to ty masz piętnaście minut.
Dzięki.
To nie, bo to chodziło tylko o jajka i wodorosty.
No ja wiem, wiem.
No to przykro mi.
Esen, no wiesz co?
No co, no zdarza się. No mówiłem o tej wodzie, zapomniałem.
Jeden, jeden punkt mógł być właśnie yy, wywalony, ale
No ja już
Oj, nic się nie
no...
dałem na dół wszystko.
stało, dobra. Dawaj, dawaj mi tam ten... O, jest.
Także masz piętnaście minut.
Esen, czemu jesteś taka kałamaga?
Oj tam. Nie
Kałabaga.
Nie wiesz.
może być tyle tych ładnych gwiazdek. Muszę tam na czerwono trochę za...
Ja myślałem, że Wojtek powiedział w końcu na czerwono, nie ty.
Co?
Dobra, słuchajcie, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy. Wybaczcie, że tak to wyszło, no ale no niestety taka wersja Minecrafta, oni tego nie poprawiają, więc jest jak jest.
Tak.
A, ale ja spróbuję też ogarnąć może inny serwer, w sensie inny, inny pukawkowy, więc zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Także co, my wam za dzisiaj dziękujemy. Kolejny odcinek będzie oczywiście u Maćka i u Tomka jutro, u Tomka też jego perspektywa, także możecie zobaczyć, czy wszystko zebrał albo coś tam nie zcheatował.
Co?
Także słyszymy się w next odcinku. Trzymajcie się, cześć i pa!
Pa!
Pa!